Wysoko funkcjonujący alkoholicy. Kim są? Są to osoby, które poprzez swoje picie wieczorne lub poranne nadal potrafią pracować, funkcjonować, dbać o swoją rodzinę. Te osoby bardzo często piją drogie markowe trunki, uważając, że no właśnie alkoholika na to nie stać. Odnoszą się do obrazu stereotypowego alkoholika w naszym kraju. I ze względu na to, że oni jeszcze nie potracili dużo poprzez picie i jeszcze nie potracili, z biegiem czasu będą tracić, uważają, że nie są uzależnieni. Z biegiem czasu poprzez picie zaczną tracić tych niepijących znajomych. Będą się otaczali coraz większą grupą osób pijących, które to osoby też bardzo często są uzależnione. U tych wysoko funkcjonujących osób bardzo ważne jest słowo jeszcze. Jeszcze masz pracę, jeszcze masz rodzinę, jeszcze masz zdrowie. Pamiętaj, pijąc alkohol, prędzej czy później zaczniesz to wszystko tracić. Dlatego leczenie można zacząć w każdej fazie rozwoju choroby alkoholowej. Pozdrawiam bardzo serdecznie, ośrodek Nasz Zapał.